Pisze. Ostatnio z kolegą rozważałem problem wszechmocy Boga i on, choć uznaje się w zależności od dnia za katolika lub ateistę, stwierdził coś, co mnie zaintrygowało. Mianowicie, jak Bóg może być jednocześnie wszechmogący i miłosierny, skoro przecież ten pierwszy przymiotnik zawiera praktycznie moc do wszystkich zachowań i naprawdę wszystko można pod to ustawić, łącznie z tym, że Bóg chce na przykład naszej śmierci. I tutaj od razu pytanie z tego punktu wychodzące, a mianowicie jeśli Bóg jest wszechmogący, to przecież może się zdarzyć, że przeznacza kogoś z góry na potępienie lub zbawienie, a nie ze względu na jego życie lub uczynki.
Proszę Państwa, jak to już mówiłem, teologia nie zajmuje się problemami, co by było, gdyby było. A gdyby Bóg się nagle zmienił i powiedział, a ja od dzisiaj się robię zły, bo się zdenerwowałem. Teologia nas uczy, Bóg jest wszechmogący, ale Bóg robi tylko te rzeczy, które chce. Ponieważ Bóg jest miłością i nie ma pytania, dlaczego jest miłością, kto go zrobił miłością, jego nikt nie zrobił. On odwiecznie, zawsze, wiecznie istnieje jako miłość, jako dobro, jako prawda. I na to nie ma odpowiedzi pytanie dlaczego. To jest pytanie bez odpowiedzi, to jest dogmat.
Aksjomat.
I Bóg chce naszego dobra. I nie ma teraz, a co by było, gdyby Bóg chciał? A czy Bóg mógłby nie chcieć naszego dobra? Bóg chce naszego dobra i to się nie zmieni. Bo Bóg, proszę Państwa, jakiś jest. On jest właśnie taki. Wszechmogący to nie znaczy, że a może Bóg jutro zechce zabić wszystkich blondynów na świecie, a może wytępi wszystkie gospodynie domowe. Nie. Bóg zawsze kochał, kocha i będzie kochać każdego człowieka do końca świata, bo On taki jest. Bóg jakiś jest, istnieje pewna określoność Pana Boga. I Bóg jest wszechmogący i jest miłosierny. Nie jest wrogi człowiekowi. Powtarzam, to jest ten przykład z tym kamieniem, czy Bóg może stworzyć kamień, którego by podniósł. Bóg nie chce tworzyć takiego kamienia, którego by nie podniósł. I dlatego go nie stwarza. To jest odpowiedź. Bóg robi tylko te rzeczy, które chce robić.